Interesuję się przedsiębiorczością i rozwojem od około 5 lat. Od 2 lat uczestniczę w konferencjach Fundacji Twoja Inicjatywa i bardzo je wszystkim polecam, bo zawierają bardzo dużo merytorycznej wiedzy i polecam szczególnie osobom, które interesują się przedsiębiorczością w celu założenia własnej firmy albo już mają tą firmę. W dużych firmach jest duży budżet, w małych firmach nie ma tego budżetu, więc trzeba szukać sposobów reklamy, która jest gratisowa. Ja tą swoją niszę odkryłam w social mediach. Tak naprawdę wcześniej nie korzystałam z tych możliwości, z tych narzędzi, bo nie było mi to potrzebne. Pracowałam głównie na marketingu offline, bo takie były potrzeby rynku wówczas. To się bardzo wszystko zmieniło przez ostatnie 5 lat. I to, co widzę, faktycznie mają kobiety z tym problem, aczkolwiek to nie jest aż tak trudne, żeby tego nie opanować. W związku z tym polecam przeróżne warsztaty, szkolenia, bo tego się można nauczyć po prostu. 12 kroków do sukcesu to jest cały cykl konferencji, który rozpoczął się w zeszłym roku i rozpoczął się planowaniem poprzez finanse. I teraz mamy promocję. Jeszcze został nam jeszcze jeden panel, na który na pewno będę się wybierała w kwietniu, który dotyczy sprzedaży. Ten cały cykl jest, myślę, bardzo przydatny dla wszystkich, którzy myślą o tym, żeby otworzyć własną firmę. I na pewno każda konferencja wniosła cząstkę tej wiedzy, jeżeli chodzi o mnie i o moje doświadczenie i moje potrzeby. Więc na pewno polecam nie tylko tą konferencję, bo ona się skończy, ale wiem, że Fundacja Twoja Inicjatywa będzie na pewno organizowała kolejne konferencje, równie merytoryczne jak ta. Po prostu są to tematy, które dotyczą każdego przedsiębiorcy. Każdy przedsiębiorca musi zaplanować swoją firmę, musi wiedzieć, skąd będzie, jak ją będzie finansował, jak ją będzie promował, jak będzie sprzedawał swoje produkty. Twoja Inicjatywa organizuje również konferencję dla kobiet i to jest Biznes po godzinach, w którym również brałam udział w ostatniej edycji i mam nadzieję, że zostanie wkrótce zorganizowana kolejna. Polecam wszystkie eventy, które organizuje Fundacja Twoja Inicjatywa. Ja ich wypatruję.